Eluszka, kokoszka, moi widzowie, tutaj Szymek, przepraszam was, że mnie nie było. Ale miałem bania. I niestety nie mogłem nagrywać. Więc dzisiaj wam pokażę nową, śmieszną grę. Bekową, ale starą jak świat. Po prostu mega starą. <laughs> Zombie wyrasta z ziemi zamiast kwiatka. Dzisiaj wam pokażę minigamy. Może jeszcze jedną rundkę zwykłą pokażę wam. Więc czekam. O, patrzcie, tu są minigamy. I tutaj dajemy na minigames. I patrzcie, to jest Ząb Botanii. Ząb Botanii. Kontynent. I patrzcie. <laughs> Czy to nie jest piękne? O, ja pierniczę. <laughs> Ja tu uwielbiam to. Ja tu uwielbiam. Po prostu uwielbiam to. I po czemu on strzela? Siema Heniek, może się pogodzimy? Ja pierniczę. Siema Heniek. Kurde. Dobra, nie, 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 nie zostawiamy tego minigame'a. Zostawiamy tego minigame'a. Pokażę wam innego minigame'a. To jest iZombie. Last Stand Day. I tu mamy Vice Beckert. I tu patrzcie, to mamy za 100 tysięcy. No. To jest po prostu chyba najtańsze, ale patrzcie. Nie, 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 channel, channel. Pokażę wam pierwszą. iZombie. Damy tak, new game. New game. Słuchajcie, jak on gada. Słuchajcie, jak on gada.
Słyszeliście to? On jest bekowy. I teraz patrz. Damy tu zwykłego zombiaka. Zwykłego. Zwykłego, bo tutaj nie ma żadnych tych. Nie ma żadnych strzelających rzeczy. Ja tak powiem. Idź. Heniek, idź dalej. Najgorsze są te takie zgniłe bakłażany. No siema Heniek, to jest żryj ten mózg, że tak powiem. Dobra. Zażarłem mózg. Teraz tak, patrzcie. Jestem Heniek. I ja pierniczę. Dobra, Heniek, zgnieć go. Teraz po prostu dajcie drogę wolną. No, zombiak leci dalej. O kurde, musicie tam dotrzeć. O nie, nie. Tylko żeby tego dużego nie zabiły. O nie. Nie lubię ich. Nie lubię ich. Nie lubię tych Heńków, nie lubię. Wystarczy taki zombiaczek. O nie. Już powoli zabijałem naszego Heńka zombiaka. Teraz ciebie trochę przygniotam, Heniek. No, zeżresz sobie trochę tego, lecz nie za dużo. No i zwykły zombiaczku, mój kochany. Bardzo cię lubię. No, teraz idzie ten. No dobra. Po prostu na sam koniec musi tu jeden pójść. Na razie, a potem po prostu zespawnuję całą armię takich tych kiszów. Dobra. I teraz patrzcie, teraz będzie najlepsze. I teraz dwa zwykłe zespawnuję. Patrzcie, ile zombiaków. Idą po mózg. Patrzcie, jak szybko go zeżre. A ten zombiak jest tego.
Po prostu kocham to. Ja kocham tą grę. Dobra, idziemy do następnego. Tam New Game, no bo po prostu nie chcę, żebyście patrzyli. O, słuchajcie, teraz będzie najgłupsze z tym kiszem. Teraz. No. On jest głupi. Ten kisz jest głupi. Dobra, i patrzcie. Jak widzieliście te słoneczka, jak te zombiaki żarły, te nasze, te widzicie, te tamte nasze stokroteczki, w sensie słoneczniczki. O, teraz sobie damy srajki podwójne, że tak, ja tak je nazywam. Podwójne srajki. Tutaj dajemy podpalaczki. Dajemy ostatnia szansa. I to możemy jeszcze sobie dać. Dam tutaj wam. Nie no. O kurde, nie mam cholera. Pojechał. Dobra, mamy dwa rzędy. No i patrzcie, tak zaczynamy. O, no i idą zombiaczki sobie. Tu ich uje, oczywiście i oczywiście giną. Nie zdziwcie się, że jeżeli ktoś z waszej rodziny powie nie oglądaj dalej, bo to brzydkie. To po prostu taka gra. Innej nie mogłem odpalić. Przepraszam, że nie z Minecrafta, ale nie mam Minecrafta, ja sobie wszystkie gierki odinstalowałem. Jestem głupi. Wszystkie gierki sobie odinstalowałem, czajcie. No dobra. O, hajsik. Teraz będą często albo z tego, albo z Among Usa. Często będą. Z niczego innego. O, idzie nasz tyczkarz. No, jeszcze cztery strzały. No dobra. Idzie nasz tyczkarz, kurde. Oni są słabi. Jak nie wiem co. Tyczkarze są słabi. O, o, o. Abo, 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 Dawaj, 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 dawaj. No dobra, zabijcie tego dziobonka. I po prostu idą kolejne zombiaki. <laughs> Zabili tego zombiaka, który miał flagę jako pierwszego. Biedny zombiak, rip zombie. No w sumie zombiaki są ripami. O, i bierzemy sobie słonecka. Wow. Dobra. Chodźcie, ja mam pomysł. Będzie tak o. Tak o, przez uzamknięte. Teraz tu jeszcze zrobimy sobie jeden rządek. Bo naprawdę ostatnie szanse muszą być. I zaraz zaczną nam ten drugi rządek <laughs> wyrosnąć. 3, 2, 1. <laughs> Ale ja pierniczę. Jeżeli widzieliście to, jak ja się wpasowałem, dajcie łapę w górę i komentarz, bo to było mega. Start. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na kanał Miteksona, jeżeli nie jesteście jego widzami, to oczywiście musicie zasubskrybować go i mnie. O kurde, i mamy przerąbane. Dobra, dobra, wiecie, co to są te? Te takie duże big? Są blokady na zombie. Pięknie zabijacie. Pięknie. Ja pierniczę, trzech tyczkarów. Ja pierniczę. O nie, przeszedł. Jakiś kisz przeszedł mi to. No, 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 dostajesz bana, kiszu, który to przeszedł. Bo tak to nie może być. Że przechodzicie mi to. Błagam was, uratujcie mnie subskrypcjami. Mam tylko 13 subskrypcji. Błagam, jeżeli mnie oglądacie, a nie daliście subskrypcji, oczywiście subskrybujcie. O kurde. Się ma chęć. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Wszystkie srajki srają, że tak powiem. Dead body.
Ale jesteśmy zgubieni ludzie. Jesteśmy zgubieni. Będzie. O, a, ja pierniczę. Ta sub ex extrissimo. Wiecie co, jak już będzie, że rok nagrywam. O kurde, dajemy tutaj. Jak będzie, że rok już nagrywam, to zrobię odcinek. Oglądam moje pierwsze filmiki. O kurde, zeżarł mi to? Ja pierniczę. Jaki bęben, jaki bęben. No kurde. Żerają nam się ostatnie szanse. No chodźcie, chodźcie, chętnie. Użyjcie światło dzienne. Dead body reported, ratunku. Jestem trupem w tym domu. <gasps> Ja pierniczę. Jesteśmy zgubieni. O kurde, jesteśmy zgubieni. Ludzie, jesteśmy zgubieni. Zła wiadomość, jesteśmy zgubieni. Mhm. No. Słoneczka. Moje słoneczka. Mama, mamie, słoneczka. Moje słoneczka. Moje słoneczka. Są nareszcie. Ja pierniczę. Dobra. I'm Bęben. Bę, bę. Jestem bę, bę. To jest tak. Kupuję to, to, to i to. Wow! It's magic. Błagam. O kurde, patrzcie, prawie mamy wszystkie zapełnione. Wszystkie kwadraciki mam, prawie wszystkie kwadraciki mam na pole walki zapełnione. Piękne, piękne, piękne.
No kurde, już by ich zeżarła. Już by ich moja roślinka piękna zeżarła. O kurde. Jesteśmy zgubieni, ludzie. Jesteśmy zgubieni. O kurde, nie, jesteśmy zgubieni. Jesteśmy zgubieni. Dobra. Main menu. Revive dajemy. Jeszcze mamy tam coś, co nie? A, jeszcze mamy to. Dla new game. Patrzcie, rozbijamy. A, ten kisz, dobra. Jeszcze podgłośnie, bo ja lubię, jak on gada. I chyba tu też tak głupio gada. Może wam się to nie podoba, to napiszcie w komentarzu. Dobra, ten kisz tutaj, to on idzie, pójdzie się tutaj, a ten pójdzie się tu kąpać. O, fajnie. Fajnie, dobra. Siema Heniek, jak życie? O, siema Heniek, jak życie? Ja pierniczę. Jesteśmy zgubieni. O, jesteśmy zgubieni. O nie, jesteśmy zgubieni. O, jesteśmy zgubieni. I ta mocno. O kurde, jesteśmy zgubieni. Dobra. O kurde, jesteśmy zgubieni. Ja pierniczę, jesteśmy zgubieni. O kurde. Ja pierniczę, jesteśmy zgubieni. Jesteśmy zgubieni! Mówię ci. Dobra. Dajmy main menu, leave. Help for, co to jest? Nie, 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 nie. Nie mamy bonusu? Nie. Dobra, to wam pokażę zwykłą rozgrywkę. Fog to nie wiem, to jest mgła chyba, roof to też nie wiem. A roof to jest chyba na dachu, oj, to jest mój ulubiony level. Damy restart. Restart. I już gram. O nie. Dobra, teraz wybieramy tak. Weźmę tego, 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 tego i tego. O. Dobra. 3, 2, 1, go. Dajmy tak. Śramy i śramy.
Czekamy, jestem sobie mały szyboń. Jestem mały szyboń, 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 szyboń. Podróżuję. Nie powiem. Podróżuję w czymś na D. Jestem głupi. Przejmujemy YouTube. Ciu, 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 ciu. No nareszcie mam pełną obsadę. Ja pierniczę. Dobra. Jestem stukniętym ciupkiem. Tylko jedno w głowie mam. Koksiu pięć. O, krainę zapomnienia. W głowie myśli. Ja i teraz ja zastępuję małego grzyba dużym grzybem. Paranormalne. Zastąpimy tego grzyba tym grzybem. I on już powinien zacząć srać. Oczywiście, że już sra. O kurde, jesteśmy zgubieni. Ja pierniczę, jesteśmy zgubieni. Dobra. To powinno mi wylosnąć i zabić tego zombiaka, który idzie właśnie do nas. Ja pierniczę, chcę więcej. O tak, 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 tak. I teraz tak. I sramy sobie majtki. O kurde. Przejmujemy YouTube. Przejmujemy YouTube. Przejmujemy YouTube. YouTube, tuby, tuby. Przejmujemy YouTube. Babi, buby, babi, babi, buby. Babu, babi, babi, bubi, bi, bubi, bi, babi, babi. Nienawidzę cię, człowieku. O, O kurde. <laughs> Zgubieni. O ja. Jesteśmy zgubieni. Dwa grzyby duże robią bum bum. O, i tak wygląda obsada. O, no tak wygląda wojna, tak wygląda wojna. O, o kurde. What? Co to miało być z tym zombiakiem? O kurde, jesteśmy zgubieni. Ja pierdzielę, jesteśmy zgubieni. O kurde. Dobra. Robimy tak. Dobra. Dobra. O, dobra, już wiem, co się stanie. No dobra. Dobra. Dobra, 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 dobra. Ku, pa, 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 pa. Uga, buga, uga, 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 buga, uga, uga, uga. Wtedy musiałam zrobić cięcie. Cięcie, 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 cięcie. Cięcie, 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 cięcie. Cięcie, musiałem zrobić cięcie. Cięcie, musiałem zrobić cięcie. O kurde, jesteśmy zgubieni. Main menu, leave. Chyba na dzisiaj to już wszystko. Tak mi się wydaje. No, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że się na mnie odobraziliście, że nic nie nagrywałem. Siema, eloszka, kokoszka.